Tutaj masz dwa czworokąty, w które dało się wpisać okrąg. I teraz, jaki jest warunek na to, że w czworokąt dało się wpisać okrąg? No taki, że suma przeciwległych boków musi się równać. O tym było więcej mówione tutaj, że suma przeciwległych boków, czyli A plus C, musi się równać B plus D. Jeżeli czworokąt spełnia taki warunek, to w niego da się wpisać okrąg. A teraz pytanie, skąd jest ten warunek? Przydałoby się wyprowadzić tą zależność, żeby było wiadomo, że on się, ten warunek nie wziął się z powietrza, tylko da się go wyprowadzić. Tutaj masz czworokąt, w który da się wpisać okrąg, no to wpisujesz w niego okrąg. Następnie to jest środek okręgu. Poprowadziłem promienie do boków tego czworokąta, do punktów styczności. Ponieważ tutaj jest promień poprowadzony do punktu styczności z bokiem, pada, jest pod, pada pod kątem prostym do tego boku. Czyli tutaj jest kąt dziewięćdziesiąt stopni, tak samo tutaj jest kąt dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. No i teraz tak. Ten punkt styczności dzieli ten bok na dwa odcinki. Nazwałem długości tych odcinków W i X. No i tak samo ten bok, to znaczy ten punkt styczności dzieli bok na dwa, na dwa odcinki, które nazwałem X i Y. No właśnie. Długości tych odcinków nazwałem tą samą literą, co oznacza, że te odcinki są równej długości. Pytanie dlaczego? Przyjrzyjmy się tym trójkątom. To są trójkąty prostokątne, ponieważ jak już była mowa o tym, promień poprowadzony do boku pada na ten bok pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. To jest jedna rzecz. Dwa. Ten bok tego trójkąta jest równy temu bokowi tego trójkąta, bo to są promienie okręgu po prostu. Następnie jeden bok te dwa trójkąty mają wspólny. I właśnie na mocy tego, że to są trójkąty prostokątne oraz y, znalazłem dwie pary y, boków o takiej samej długości, mogę powiedzieć, że to są trójkąty przystające. Jeżeli to są trójkąty przystające, no to ten bok jest równy temu bokowi, czyli te odcinki są równe. Czyli nie, nie było sensu nazywać to osobnymi literami ich długości, tylko nazwałem długości tymi samymi, tymi samymi literami. No i na takiej samej zasadzie ten odcinek jest równy temu, czyli nazwałem te długości nazwałem jedną literą Y, no i ten odcinek jest równy temu i znowu jedną literą i ten odcinek jest równy temu i znowu jedną literą.
No i dalej to jest już łatwo. Ten cały bok to jest, ma długość A, no to zobaczmy, ile się równa A plus C. A plus C, zamiast A można napisać W plus X, no to napisałem. Zamiast C można napisać Z plus Y, no to napisałem. Teraz wystarczyło to zamienić miejscami, czyli napisać X plus Y tutaj koło siebie oraz W plus Z koło siebie. Bo dodawanie jest przemienne, więc mogłem to tak zamienić. Zobaczmy, X plus Y to się równa X plus Y B, a W plus Z, W plus Z to się równa D. No to zamiast X plus Y napisałem B, a zamiast W plus Z napisałem D. I otrzymałem, że A plus C równa się B plus D, czyli ten warunek na to, że żeby można było w czworokąt wpisać yy, okrąg. Czyli jak widać, ten warunek można po prostu wyprowadzić.